Cześć, siemanko, witajcie wszyscy moi mili, ja Stara. Dzisiaj, moi drodzy, witam was w odcinku, w którym, jak widzicie po tytule, będziemy, moi drodzy, przerabiali, a w zasadzie face swapowali, czyli podmieniali twarze różnych youtuberów. No i to tyle, jeśli chodzi o początek, bo wszystko wytłumaczyłem, wszystko wiadomo. No ale jeszcze zanim, moi drodzy, przejdziemy, chciałem wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. A w zasadzie o dwóch. No dobra, niech będzie. Pierwsza sprawa jest, moi drodzy, taka, że nie wiem, czy wiecie, ale jeśli pod tym filmem wbijemy tysiąc pięćset lajków, jeśli od razu pod tym filmem, tutaj, od razu jak wbijecie te tysiąc pięćset lajków, następnego dnia wrzucę, moi drodzy, drugą część takiego przerabiania, czyli face swapowania, czyli podmieniania twarzy różnych zdjęć youtuberów. Wydaje mi się, że to będzie fajne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I trochę dystansu, ponieważ wszystko wiadomo w formie żartów, także lajcik, zostawcie łapkę w górę, żeby było tysiąc pięćset lajków i następnego dnia, moi drodzy, pojawi się kolejny odcinek, w którym właśnie będę jeszcze raz face swapował polskich youtuberów, innych wiadomo. Ale to druga rzecz jest taka, że nie wiem, czy wiecie, ale moi drodzy, mam Instagrama. I tak, mam Instagrama. Instagram kropka com slash vnarf, moi drodzy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu wrzucałem wam filmik Q and A, jakiś tam mówiłem wam, że każda osoba, która mnie zaobserwuje właśnie po tym odcinku, czyli od dzisiaj, czyli w piątek, czy w sobotę, nie wiem, kiedy ten film się pojawi, każda osoba, która mnie zaobserwuje właśnie na instagram kropka com slash vnarf albo po prostu na vnarf Instagram, to po prostu będę na wasze profile wchodził, zobaczę i po prostu sobie przeglądnę wasze wszystkie profile, polajkuję wam jakieś różne zdjęcia, jak mi się coś wiadomo spodoba, może któryś was zaobserwuję i zobaczę. Także wbijcie na mojego Instagrama, instagram kropka com slash vnarf. No ja nie przedłużając, zaczynam. Pierwszą osobą będzie, w zasadzie dwoma pierwszymi osobami będzie Blowek oraz Cezary Pazura. Dobrze wiecie, że Photoshop w moich rękach nie zawsze jest dobrą opcją, także jest godzina dwudziesta druga, ja właśnie wróciłem do domu, nie wiem, co z tego wyjdzie, no ale lecimy. Dobra, pięknie sobie zaznaczamy twarzeczkę Blowa, żeby nie było. I chyba jest dobrze wycięte, taką mam nadzieję. Teraz wycinamy twarz Czarka, żeby nie było. Pięknie tutaj całość sobie możemy wyciąć. Zarąbiście, taki, moi drodzy, był plan. No i lecimy <laughs> z tym koksem. Już widzę, że trzeba zrobić coś takiego. Ja pierniczę. Naprawdę, trochę się boję, trochę się boję, co z tego wyjdzie. Nie mam zielonego pojęcia. Ja. Zmienimy sobie tu może kierunek w ten sposób. Okej. <laughs> Dobrze, dobrze wygląda, nie powiem. A tutaj podstawiamy twarz Blowa, Karola, okej. Hop i, <laughs> i, i hop. Kurde, no po prostu fenomenalnie. <laughs> Ej, dobra, jemu też myślę zostawimy zarost, niech będzie, dobra. Zatem mamy hop i hop i hop, super, świetnie. Wygląda dosyć ciekawie, nie powiem, że wygląda to całkiem, całkiem ciekawie. E, teraz chciałbym tu tą brodę jeszcze w jakimś fajnym stopniu e, zachować, ponieważ będzie to <laughs> się śmiesznie wyglądało, tak mi się przynajmniej wydaje, no zobaczymy. <laughs> Nie wiem, co, nie, nie wiem o co chodzi, nie wiem, co się stało, ale <laughs> jest fajnie. No dobra, moi drodzy, jakoś to wygląda, no nie powiem, dosyć... E, ciekawa sprawa. Wszyscy chcieliście Remka ponownie, także moi drodzy, mamy Remka i mamy Adama Zdrójkowskiego, aka Kubę, prawda? No, znaczy, no, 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 nie, nie, nie rozumiem. E, dobra, także mamy i teraz zobaczymy, jak wyjdzie, jak się zamienią twarzami. Wycinamy sobie tutaj pięknie twarz Remka, prawda, prawda, tak jak być powinno. I wycinamy sobie tutaj teraz twarz. I tutaj też sobie wycinamy, dobra, już, już widzę, że to może być dobre. Coś się dzieje, moi drodzy, fajnie to jest to, tyle to jest łatwe teraz, że kolorystycznie wszystko <laughs> jest pięknie dopasowane, ponieważ to jest jakby jedno zdjęcie, kolory są takie same, także to wszystko dzięki temu fajnie mi łatwiej mi się to robi i efekt jest o wiele lepszy.
Niż jakbym tam musiał przerabiać. Także <laughs> coś się dzieje, już nie powiem. Teraz możemy zrobić tak, że tutaj pięknie to dopasujemy, moi drodzy. I mamy jakby podwójnego remka. Wow, ile remków. A teraz lecimy z Adamem i co, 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 co się dzieje? Dobra, widzę, że tutaj to trzeba będzie troszeczkę przygumować, prawda? Gumką Mati Mistrz Paint tu zaraz to wszystko naprawi. Ja pierdzielę. Ej, nie, wygląda to dosyć fajnie. Podoba mi się, naprawdę, całkiem mi się to podoba. <laughs> No dobra, jak, śmiesz, śmieszna sprawa. Teraz mamy już chyba ich gotowe, jeszcze tu możemy, oj, możemy zrobić coś takiego mniej więcej, <laughs> o to mi chodziło. I mamy chłopaków chyba gotowych. No. Na trzecią porcję, moi drodzy, poleci, myślę, Stewart i Marcin Dubiel. Dokładnie. Po długich poszukiwaniach i po kurczę nie wiadomo czym jeszcze udało mi się znaleźć takie fajne wspólne zdjęcie, gdzie to będzie można ich fajnie przerobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaraz się, e, zaraz się wszystko okaże. Standardowo wycinamy. O Jezu. Ja pierdykam. Coś się dzieje. I teraz lecimy ze Stu. Tego tutaj też trzeba będzie fajnie jeszcze odwrócić. No, o. No dobra, teraz trzeba to będzie wszystko ładnie do kolorystycznie dopasować i będzie, moi drodzy, super. Ten face swap w tym Photoshopie to jest naprawdę coś pięknego. Ja pierdzielę, jakie tu można cuda niewidy działać, to jest po prostu aż niesamowite. No dobra, tutaj trochę Stu jest wychudzony, mam wrażenie, <laughs> ale, ale jest ciekawy efekt, no nie, no nie mówcie, że nie. Jeszcze możemy im brwi usunąć, ja bardzo lubię brwi usuwać, nie wiem, czy wiecie. Okej, <laughs> okay. Wszystko jasne, wszystko jasne. Na dzisiaj kończymy. Wyszło dosyć ciekawie, chłopaki wyszły ciekawie, nie, nie powiem. <laughs> Marcin i Stu, Stu taki trochę wychudzony, Marcin bez brwi. No, no kurczę, kurczę. No i moi drodzy, nadszedł ten niewiekopomny moment, gdzie wszyscy chcieliście, żebym przerobił siebie i Abrę. To jest ten idealny moment, by to właśnie teraz uczynić, moi drodzy. Ja sobie tutaj powiększam zdjęcie na cały ekran, albo też nie, bo się jakoś zepsuła, to może jednak nie. Mati, mistrz Paintu, jednak nie dał rady w tym momencie. Kadrujemy, przycinamy pięknie, jak być powinno i lecimy. Kurde, nigdy nie... Znaczy nie no, przerabiałem chyba raz siebie, czy tam dwa może, ale to jest takie śmieszne uczucie, gdy przerabiasz samego siebie. No kurczę, coś innego. No ale dobra, przerabiamy ich tutaj, ja się najpierw muszę siebie wyciąć. Kurde, ale to jest ciężkie, naprawdę. Popraw krawędź. Okej, jakoś to wyszło i teraz wycinamy tutaj abrełkę. Nie, ja naprawdę, ja dzisiaj nie zasnę, nie, ja nie, ja nie mam po co iść spać w sumie, co tam? Jolo, nie idę spać dzisiaj, po tym co ja dzisiaj już zobaczyłem i co wyczyniłem w tym Photoshopie, nie mam sensu iść spać. Co tam? Nie, za dużo ma, <laughs> za dużo ich. <laughs> Co? <clears throat> No i teraz lecimy, moi drodzy, z Abrą. Abrę sobie ustawiam tutaj, tak w sam raz. Nie.
Ja, ja wymiękam. Jak to wygląda? Panie Boże kochany. Panie Boże <laughs> kochany, co to jest? Moi drodzy, nie, ja już mam na dzisiaj dość Photoshopa, jest dwudziesta druga trzydzieści. Ja zamiast spać grzecznie w łóżku, kuźwa, przerabiam i wyszło coś takiego, no what the fuck. Dobra, moi drodzy, kończymy na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby wbić tysiąc pięćset lajków. Powiem wtedy następnego dnia pojawi się kolejny odcinek właśnie z takiego czegoś jak dzisiaj. Nie wiem jeszcze, co z tego wyszło, po nagraniu dziwnie się czuję, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, tysiąc pięćset lajków, bijcie na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystkie social media. Ja się z wami żegnam, dzięki wielkie za wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem, pa!